W kolejnym odcinku desera, wiecie, że u mnie desery są bardzo szybkie, także dzisiaj będzie deser sernikowy, a składniki, jakich potrzebujemy, to śmietana, cukier puder, do tego serek, brzoskwinia, ciasteczka kakaowe, borówka, rózga, łyżka, nożyk. Słuchajcie, zaczynamy od ubicia śmietany, czyli wlewamy sobie śmietanę, do tego dodajemy cukier puder i ubijamy na sztywną pianę. Śmietana już podbita. Słuchajcie, do tego serek. Dodajemy łyżka, mieszamy. To mamy wymieszane. Brzoskwinie otwieramy, odsączamy lub za pomocą widelca wyciągamy sobie. O, zrobię jeden deser, także wezmę jedną sztukę. Brzoskwinkę kroimy sobie na cząstki. I druga strona. Teraz kielich. Gdzie jest kielich? Mamy kielich. Na to, słuchajcie, ciasteczka są z czekoladą, czyli kruszymy. Słuchajcie, naprawdę zrobić. O, pięknie. No, pięknie wygląda, słuchajcie. Na to położymy brzoskwinkę, boróweczka i do tego, słuchajcie, mięta. Op. I szybki sernik gotowy. Jeżeli jesteście ciekawi innych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał YouTube Na Szlaku Smaku lub do Polomarketu, gdzie znajdziecie przepisy na ulotkach.